Emil Andrzejewski w Grupie Azoty Police pracuje od dwa tysiące siedemnastego roku. Od dwa tysiące osiemnastego roku pełni funkcję specjalisty do spraw przygotowania remontów w dziale technicznym Energetyka.
Moja praca polega, zwi- związana jest głównie z y, obszarem y, Centrum Energetyki. Cały mój dział zajmuje się jakby gospodarką remontową tego centrum. Gdzieś tam planujemy, planujemy remonty, robimy zapotrzebowania na materiały potrzebne do wykonywania tych remontów. Organizujemy dziś cały ten, cały ten proces z takiej strony technicznej, że tak powiem. Dysponujemy tutaj też dokumentacją techniczną, która w pełni pomaga prawidłowo wykonać dany remont.
Na co dzień dwudziestosiedmioletni pracownik Grupy Azoty Police realizuje swoją pasję, którą od dziecka jest dla niego piłka nożna. W wieku siedmiu lat trafił do klubu Chemik Police, w którym z niewielkimi przerwami gra do dziś. W lipcu po roku gry w Hutniku Szczecin Emil Andrzejewski wrócił do Polic, by pod okiem trenera Mariusza Schmidta pomóc drużynie w walce na czwartoligowym froncie. Zawodnik gra na pozycji środkowego obrońcy.
Zespół Chemika dopiero co można powiedzieć spadł z trzeciej ligi, obecnie gramy w czwartej lidze. Na pewno cel nadrzędny to jest taki, żeby się w tej lidze utrzymać. Myślę, że jak najbardziej do zrealizowania. Z meczu na mecz będziemy stawiać sobie kolejne cele. Skupiamy się jakby na, na kolejnych meczach, aby zdobywać trzy punkty i tylko to się dla nas liczy. Przygotowujemy się cały tydzień pod, pod kolejnego rywala i, i z każdym spotkaniem wychodzimy z nastawieniem, żeby ten mecz wygrać i zdobyć trzy punkty.
Partnerem głównym klubu piłkarskiego Chemik Police jest Grupa Azoty Police, która wspiera działalność klubu.